Nadszedł czas, żeby spróbować, aby w Polsce pracował trener zagraniczny i to trener z najwyższej półki.
Chodzi o to, by reprezentacja Polski zakwalifikowała się do Mistrzostw Europy za 4 lata. Wiem, że będzie to szlak trudny i długi.
Leo zrobi to, co nikt dotychczas.
Czarna passa została przełamana przy olbrzymich zasługach, w tym pana Beenhakkera.
Jestem bardzo zawiedziony wynikiem. Wszyscy jesteśmy rozczarowani, byliśmy dobrze przygotowani, w zespole była dobra atmosfera. Mieliśmy nadzieję, że uda nam się dobrze wypaść. Wiem, że rozczarowaliśmy wielu kibiców i to boli.
Jestem pełen energii, mocno wierzę w nasze szanse. Na mundial ciągle możemy pojechać.
Zagraliśmy jedno z najgorszych spotkań. Konsekwencje tego są jasne. W tej sytuacji Polska straciła szansę na awans do Mistrzostw Świata.
Decyzja jest nieodwołalna. Trener Beenhakker przestaje być trenerem.
It was a pleasure. Thank you very much.